A teren na żywo.
Bieszczad.
Bieszczad, maraton Rzeźnika. 52 km.
Fajne numery mamy.
Bardzo podobne.
9, 8, 8, 9.
Także idziemy zaraz na start. Co, lecimy?
No.
Ku nowej przygodzie.
Ładna pogoda się zapowiada.
Gdzieś tam po górkach. Pogoda na razie fajna. Wiele nie lało. Także Będzie relacja, będzie pozdrowienia, będzie tak zawsze, będzie wszystko.
ale jesteśmy gotowi.
Także pozdrawiamy. Jak tam? Lecimy czy do chaty?
Lecimy oglądać niedźwiedzie.
Lecimy.
Mam nadzieję, że ta pogoda będzie dopisywała nam tak jak wczoraj, wbrew prognozom. I mam nadzieję, że spotykamy się tutaj za parę godzin.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, poszli!
Idziemy!
Początek łapki. Jeszcze trzeci bieg. 6,5 kilometra było zabawy. A teraz jest już lekko pod góreczkę.
No i druga pogoda. Ale pogoda super, także nie ma co narzekać. Błota za dużo nie ma, także śmigamy. Małe Jasło. Jesteśmy. Ale podejścia było, także lecimy.
Dziubiemy. 12 km. Jesteśmy 5 minut od Jasła. Także już małe widoczki widać. 15 km, 800 w pionie. Jak tam pierwszy punkt. To jest fajnie.
Dużo z górki.
O, dużo biegania.
Mam nadzieję, że teraz będziemy pod górkę.
Dużo biegania, także jest fajnie na razie. Także ruszamy dalej. Także pozdrawiamy. Cisza.
Wszyscy w skupieniu idą w górę. Oddychają. Ciężko oddychamy. Nie ma siły na mowę.
20 km 3 godziny. 1100 w górę. Jedziemy. Gdzieś w lesie. 24 km. Prawie 1300 w górę mamy. Także cały czas do przodu. Pozdrawiamy. Połowa za nami. Także się rozkręcamy. 28 km jak tam?
Dwie szklanki coli żyje.
No i lecimy, lecimy.
Lecimy dalej za chwilę.
Pogoda się robi. Co nas martwi? Zobaczymy.
Cały czas pod górę. Bieganie się skończyło, żarty też. Teraz cierpimy. Takie cuda tam w oddali. Pięknie, ale cierpimy, cierpimy.
Witamy w pięknych okolicach Bieszczadów. Nasza trasa.
18 do mety. Także jeszcze trochę.
Pogoda idealna. Słoneczko.
Jest ich lata. Przemku.
Pięknie. To teraz w dół.
Teraz w dół. Ale widoczek się trafił. Do niego punktu 12 km. Aż żal, nie?
12 km będziemy tak. Myślę, nie wiem, czy coś jeszcze jutro nie zrobimy.
Aż żal. No.
Może rzeźniczka? No naprawdę.
Także lecimy.
Dzida i do mety.
Okrąglik ta cholera. Co nam krwi napsuła.
No było co robić.
Ale jesteśmy. Także teraz jeszcze Jasło, małe Jasło i do Cisnej.
Meta.
Także ciśniemy, ciśniemy.
Docisnę.
Do Cisnej. 9 km. Pięknie. O panie Przemku, już tylko zbieg nam został.
Ostatni zbieg i meta, tak?
Tak.
Coś
Czwórki się polą,
strasznie.
ale już naprawdę końcówka. Może półtora, może kilometr. Tak to w górach, nigdy nie wiadomo.
Można powiedzieć, że mamy to.
Także jeszcze troszeczkę. I mamy to. Przemo. Ja! Tak się bałeś.
Brawo panowie, brawo, dobra robota. Ostatnia prosta!
Daję, daję!
No proszę bardzo pięknie! Cóż za grupa!
Dzięki.
Gratulacje.
Dzięki.
Jaka jest wasza brawo!
Brawo. Dziękuję. Proszę, tu medal dla dziewczyny.
Mamy to.
Na samym finiszu to była Ewa Kurczyk, a oprócz tego są z nami Ryszard.
Beredy na mecie, zadowoleni, szczęśliwi. Odwrotnie tutaj, kolego. Znowu się udało, także czas najwyższy, co?
52 w nogach jest. Pozdrowić.
Sponsorów. Wlkp Mountains Ultra, pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy Fundację Pomocy Dzieciom z Chorobami Nowotworowymi w Poznaniu.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Fizjoterapia biegacza, pozdrawiamy.
Puma.
Radelo, Hoka, tak.
Puma.
Extreme Hobby, co nam takie fajne rzeczy tutaj robi.
Tak, jak fajne rzeczy robi.
Tak, tak. No i co? I wszystkim znajomym, przede wszystkim rodzinie, która tak dzielnie dziś pojechała z nami.
Tak, kibicuję tutaj dzisiaj na mecie z nami była.
Wszyscy, tak, kibicowali, czekali. Rano o 5 z nami wstali.
Zawieźli nas na zawody dziewczyny, także zrobiły dobrą robotę.
No, zawieźli nas na zawody, także no co? Przyjeżdżajcie w Bieszczady, bo jest pięknie.
Warto. No.
Gruba impreza na Rzeźniku. Każdy jakiś może sobie wybrać dystans pod siebie.
Ładnie jest. Dystans wybrać.
Także pozdrawiamy i do następnego.
Pozdrawiamy.